Lubimy sytuacje jasne, kiedy wiadomo, o co chodzi, czujemy się bezpieczni. Ta jasność daje poczucie pewności, pozwala iść do przodu, rozwijać się. Te atmosfery jasności, solidności, krystaliczności przede wszystkim tworzą ludzie dobrzy, spokojni ludzie, na których mówimy, można polegać. Z ich twarzy, z ich spojrzeń, z ich sposobu poruszania się, mówienia, działania promieniuje coś solidnego, jasnego, dobrego. I o takich ludziach, o takim człowieku opowiada Psalm 15, roztaczający atmosferę zaufania, która jest jednocześnie doświadczeniem bliskości Boga. Bo ludzie dobrzy, na których można polegać, którzy dają nam oparcie, są ludźmi Boga. Odbija się w nich blask Jego oblicza. I widać to przede wszystkim w spójności ich postępowania, w zgodności ich słów z tym, co czynią. To jest właśnie, jak wspomina ów Psalm 15, to jest kryterium tego, kto będzie przebywał w przybytku Twoim, Panie, kto zamieszka na Twojej świętej górze. Bliskość z Bogiem łącząca się z działaniem bez skazy, działaniem sprawiedliwym. I co ciekawe, ta jasność, jednoznaczność działań przede wszystkim objawia się w mowie. Działa bez skazy, sprawiedliwie, mówi prawdę w swoim sercu. Nie rzuca oszczerstwa swym językiem. Nie ubliża swemu sąsiadowi.
Już mowa, słowa, które mogą być złe i dobre, są jakimś zalążkiem czynu. Chodzi o to, żeby ta mowa była prawdziwa, dobra, niekrzywdząca. I w tej liście dobrego mówienia pojawia się też zdanie o nieczynieniu krzywdy, nieczynieniu bliźniemu nic złego. To ciekawe, że właśnie niemalże na równi stoi zadanie mówienia dobrze, nie ubliżania, nie rzucania oszczerstw z nieczynieniem niczego złego. Bo przecież na tym polega nasz zasadniczy kontakt z innymi ludźmi. Słowa. Słowa, które są pierwszym naszym sposobem reagowania na innych i też pierwszym owocem naszych myśli. I o tym też psalm mówi. Człowiek jasny, solidny, pogodny, dający poczucie bezpieczeństwa. To człowiek, który potrafi nazywać rzeczy po imieniu, złego nazwać złym, dobrego dobrym. Złoczyńcę uważa za godnego wzgardy, a szanuje tych, co się boją Pana. Pozwalać oprzeć się na własnym słowie to jest też podstawa budowania ludzkich działań razem. Obietnica, czasami uroczysta przysięga, deklaracje, które pozwalają innym czuć się bezpiecznie i inwestować w dany projekt, w daną znajomość. Widzimy, jak to bywa niestety dzisiaj, że to słowo dane, wypowiedziane wcale się nie liczy i często zmieniane jest, no bo tak wyszło, rozmyśliłem się, zmiana okoliczności. A psalm mówi o dotrzymywaniu przysięgi choćby z uszczerbkiem dla siebie.
I na tej liście cech człowieka, który tworzy atmosferę zaufania i dobra, mamy też <clears throat> stosunek do spraw finansowych. Jedno zdanie, dwa. Ten, kto nie daje swoich pieniędzy na lichwę, chodzi tu o spekulacje, kombinacje finansowe. Wiemy, że oczywiście istnieją pewne mechanizmy ekonomicznie uzasadnione zarabiania, obracania pieniędzmi. Ale zwróćmy uwagę, w następnym zdaniu nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kryterium będzie tu zawsze dobroć wyświadczona innemu człowiekowi albo krzywda. Bo jeżeli ta moja korzyść jest równoznaczna z krzywdzeniem innych, to nie jest dobrze. I <clears throat> wtedy nie możemy budować czegoś pozytywnego. Tam już się wkrada jakaś niepewność, zagrożenie. W orbicie złych ludzi, którzy kierują się kryteriami korzyści, rozmaitych nieczystych układów, gierek. W orbicie takich ludzi trudno bronić interesów niewinnego, bo istnieją tylko interesy tych, którzy w tych rozmaitych kombinacjach, gierkach uczestniczą. Wobec tego człowiek stający po stronie pokrzywdzonego jest eliminowany. I widzimy, jak bardzo w naszych czasach, kiedy rozmywa się to poczucie sprawiedliwości, dobra i wszystko staje się przez to niepewne, potrzeba takiej pewności stałości wobec zwłaszcza osób złych, wobec osób, które nas niszczą. I tutaj też przykładem jest Pan Jezus. Najjaśniejszy, najbardziej solidny, najbardziej godny zaufania człowiek, który się pojawił na ziemi, wszak był Bogiem i człowiekiem. Był inny niż wszyscy ludzie, bo był Bogiem. Był ponad ludzkimi układami, gierkami, ponad To znaczy u Ojca, w dyskusjach, w słowach, w swoich wyborach, czynach. Inny, bo stawał w obronie słabych, w obronie sprawiedliwości. Dlatego musiał zginąć. Ale jego wierność, ta solidność aż do śmierci przyniosła w efekcie zmartwychwstanie i dlatego aż do dzisiaj jest dla nas podstawą i punktem oparcia.